Naprawdę za dużo energii dajemy drugiej osobie. Naprawdę dużo energii dajemy w relacjach partnerskich, w relacjach z dziećmi, w relacjach z przyjaciółmi, w relacji z szefem. Kiedy występuje jakiś konflikt, kiedy są jakieś trudności, to najczęściej jest tak, że zamiast myśleć o tym, jak ja się z tym czuję, co ja o tym myślę, czyli cała energia idzie do mnie, tak? A później jeszcze, co mi to pokazuje, w jaki sposób mogę to rozwiązać, czy jest tutaj jakieś rozwiązanie dla mnie dobre i dla tej drugiej osoby też, no nie? To my wysyłamy energię, całą swoją moc do tej drugiej osoby. W jaki sposób to robimy? Poprzez zgadywanie, co ta osoba czuje, dlaczego tak zrobiła, dlaczego podjęła taką decyzję, co nią kierowało, jakie ma zaburzenie osobowości, a może to narcyz, a może to toksyk, a może ja się tutaj spotykam z jakąś osobą borderline, bo jest tak niestabilna emocjonalnie. I od rozkminiania emocji tej drugiej osoby, od rozkminiania jej zachowania i decyzji przechodzimy po diagnozę. <laughs> Więc tam już idzie na grubo, no nie? I teraz to jest moim zdaniem niepotrzebne, naprawdę, bo wystarczy, że skontaktujemy się z tym, co ja czuję, jak ja się czuję, jak ja się z tym mam i wtedy będziemy już wiedzieli, czy ta osoba jest dla nas odpowiednia, czy nie i wcale nie musimy jej diagnozować pod kątem zaburzeń osobowości, tak? Jak ją tam zdiagnozujemy, jak ktoś ją zdiagnozuje, tak? No to to już jest druga sprawa. Może to nam pokazać, na czym stoimy, tak? I później zdecydować. Jednak ja jestem daleka od takich diagnoz, żeby diagnozować jeszcze osobę, która na przykład nie jest u mnie na terapii, tak? Czyli przychodzi do mnie klientka i mówi, bo mój partner jest taki, taki, taki i ja bym chciała, żeby robił to, to, to i to. I wtedy ja jako terapeuta mówię, no tak, bo to narcyz. No jakby totalnie nie, totalnie nie, totalnie to jest nie moje. Nie mam prawa diagnozować drugiej osoby na podstawie tego, co mówi tak zwana ofiara, czyli na podstawie tego, co mówi skrzywdzona osoba, czyli na przykład moja klientka albo mój klient. To w ogóle jakby jestem przeciwko nawet temu, tak? Bo tak łatwo jest rzucać nam osądy i tak łatwo jest rzucać właśnie oskarżeniami w drugą osobę, tak? A tak trudno jest nam przyjrzeć się temu, co sami czujemy i jak my sami się mamy, jaki program nam to odpala, być może o jakiej traumie nam przypomina, albo którego z rodziców nam to przypomina i wziąć odpowiedzialność za to, że ja to w jakiś sposób przyciągnęłam, tak? I teraz tutaj się może często pomylić, bo możemy sobie wpaść w poczucie winy. Tak? Odpowiedzialność może nam się mylić z poczuciem winy. I o tym mówiłam na webinarze Od dziecka do twórcy. Odsyłam Was serdecznie, bo tam opowiadam o tym szerzej. Więc to, że ja mówię do siebie, ja przyciągnęłam tą osobę, z jakiego powodu przyciągnęłam tą osobę, jakie moje rany mogę wyleczyć dzięki tej osobie, albo w drugą stronę, teraz akurat mówię o takich trudnych rzeczach, albo jaki potencjał mogę tutaj jakby rozwinąć przy tej drugiej osobie, jakie cechy takie tak zwane pozytywne mogę rozwinąć przy tej drugiej osobie, jakie fajne wspomnienia możemy sobie zrobić. Ale chodzi o ten punkt wyjścia. To moja podświadomość przyciągnęła tą osobę na podstawie przekonań, które powstały dawno temu i które teraz w większości już są naprawdę nieaktualne, bo to są przekonania dziecięce. Na przykład bardzo popularne przekonanie nie zasługuję na miłość albo jestem nie dość dobra. W ogóle totalnie już nieaktualne, ale dalej w nas pracuje, no nie? To znaczy to przekonanie nigdy nie było prawdziwe, to zacznijmy sobie od tego. No ale zostawmy na razie te przekonania. Wróćmy do tej odpowiedzialności. I kiedy ja już wiem, że na podstawie tego, co mam w głowie, przyciągam sobie partnera, nawet tego narcystycznego, nawet tego toksyka, to kolejne pytanie brzmi, co ja mogę z tym zrobić? Tak? Jak sobie tam popłaczę, jak sobie pozwolę na te emocje, jak wrócę do jakiejś równowagi, to pytam dorosłego siebie i co dalej? To ja decyduję, co dalej w relacji. Nie czekam na decyzję tej drugiej osoby. Nie czekam, jak ta druga osoba wyciągnie pierwsza rękę, bo ja mam swoją własną wolę i ja już dzisiaj mogę zacząć naprawiać konflikt. I nie chodzi o to, żeby przepraszać, kiedy się nic złego nie zrobiło, ale w każdej sytuacji naprawdę można coś zrobić. Nie ma sytuacji bez wyjścia. Więc analizowanie emocji drugiej osoby, analizowanie decyzji drugiej osoby i jeszcze jego zaburzeń emocjonalnych i mentalnych i jeszcze jakichś innych. I próba zmiany tego, bo tutaj bardzo często dochodzi próba zmiany tego, no nie, to jest wyrzucanie energii w błoto. Naprawdę. Na przykład są takie sytuacje, że piszemy z partnerem, jakieś wymiany zdań są i tak dalej, a później pokazujemy to przyjaciółce albo terapeucie i mówimy, no i co o tym myślisz? I dlaczego on tak napisał? A dlaczego on to zrobił? A dlaczego myślisz, że mi tak odpowiedział? I tak dalej, i tak dalej, nie? <laughs> Czyli jest analiza cały czas tych wiadomości, które dostaliśmy. A czy to oznacza, że mu zależy, czy mu nie zależy i tak dalej, nie? Spytaj siebie, czy mi zależy, co ja czuję, jak ja się z tym mam.
Co to mi pokazuje, co mi to daje i tak dalej, no nie? Czyli cały czas wracamy tu do siebie, energią do siebie, odbieramy tą energię od drugiej osoby i sobie dajemy. Tak samo jest w relacjach z dziećmi, no nie? Dziecko ma jakiś problem emocjonalny i rodzice mają taką tendencję, żeby wysyłać dzieci od razu do psychologa, no bo dziecko się zepsuło, trzeba je naprawić, proszę niech psycholog się, oczywiście mówię w takim dużym uproszczeniu, proszę niech psycholog się tym zajmie, no nie? A tak naprawdę ja zajmuję się metodą wewnętrzne dziecko, tak naprawdę nasze dzieci, te tak zwane zewnętrzne, pokazują nam nasze wewnętrzne dzieci. Czyli ja patrzę na zachowanie swojego synka, ja akurat mam synka, i zastanawiam się, co mi to robi, co mi robi to jego zachowanie, jak ja się czuję. Być może jak on mnie kopie, gryzie, to być może czuję się upokorzona. I teraz wracam do tych emocji, no nie? Kiedy wcześniej się czułam upokorzona? Jaką ranę on mi otwiera? No wiadomo, że teraz to jest temat rzeka, no nie, z dziećmi. No wiadomo, że dzieci potrzebują znać granice i dzieci potrzebują nauczyć się żyć w społeczeństwie. Dzisiaj totalnie nie o tym. <laughs> Wszyscy wiemy, jak powinno być, no nie? A wszyscy też wiemy, jak wygląda rzeczywistość. <laughs> Ale dzisiaj nie o wychowywaniu dzieci. A to jest temat po prostu, tak jak mówię, rzeka. Dzisiaj o tym, żeby nie dawać nadmiernie energii drugiej osobie, żeby tą energię z powrotem zbierać do siebie, bo my naprawdę jej potrzebujemy. Potrzebujemy jej do życia, do funkcjonowania, do zarabiania pieniędzy. Potrzebujemy tej energii właśnie, żeby dbać o relacje ze sobą, o relacje z drugą osobą. Kiedy mamy zadbaną relację ze sobą, no to wiadomo, że łatwiej nam będzie zadbać o drugą osobę, tak? A kiedy my jesteśmy zaniedbani, kiedy nasze potrzeby są niezaspokojone, kiedy jesteśmy wyczerpani, no to trudno nam zadbać o relację z drugą osobą. Jest to czasem wręcz niemożliwe. Albo jeśli mamy dzieci, to robimy te podstawowe rzeczy, a na więcej nie mamy czasu, tak? Czyli ta tak zwana opiekuńcza. <coughs> I ja sama to widziałam właśnie w moim doświadczeniu, tak? Jak ja byłam wyczerpana, jak ja nie miałam dla siebie tej przestrzeni, to robiłam przy moim dziecku tylko te podstawowe rzeczy, czyli takie pielęgnacyjne, opiekuńcze, karmienie, przewijanie i tak dalej. I dopiero jak siebie napełniłam, jak siebie nakarmiłam, to zaczęłam się z nim bawić, zaczęłam właśnie chętnie z nim spędzać czas. No i to się naprawdę dużo tutaj zmienia. Więc my potrzebujemy tej energii dla siebie, naprawdę, odbieramy ją od innych osób. Przestajemy analizować, dlaczego on mnie okłamał, dlaczego mnie oszukał, co ja takiego zrobiłam i tak dalej, i tak dalej. Przestajemy to analizować. Wiem, że czasem łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, no nie? I <coughs> I tą energię z powrotem wsadzamy do swojego wnętrza, bo jest nam potrzebna do naszego własnego życia, do działania. I teraz dlaczego tak robimy? To się dzieje głównie wtedy, kiedy wychowaliśmy się w dysfunkcyjnych albo alkoholowych rodzinach, kiedy jako dzieci musieliśmy obserwować świat na zewnątrz. A świat na zewnątrz to byli głównie rodzice, no nie? Pijani, albo zaniedbani, albo chorzy, albo którzy się rozwodzą, tak? Czyli jakaś tam dysfunkcja nastąpiła. I my musieliśmy obserwować. My musieliśmy sprawdzać, no nie? Jak się mama dzisiaj czuje, jak się tata dzisiaj ma, czy ma dobry humor, czy ma zły humor. I całą naszą energię wysyłaliśmy do rodziców. I teraz w dorosłym życiu może to objawiać się permanentnym zmęczeniem. Ty jesteś zmęczona, ty jesteś zmęczony i nawet nie wiesz dlaczego. Może nawet tak dużo nie pracujesz, chociaż w tych czasach to już większość ludzi dużo pracuje, no nie? Ale może nawet tak dużo nie pracujesz, może nawet nie masz dzieci, może nawet nie masz relacji, a chodzisz po prostu jak zbity pies, bo za dużo energii, za dużo czasu, za dużo myśli poświęcasz na analizę drugiej osoby i na chęć naprawienia tego. No bo co, jak była dysfunkcyjna rodzina albo alkoholowa rodzina i mama lub tata pili, no to zastanawiałeś się, jak to naprawić, no nie? Jak mama się dzisiaj upiła znowu, jak tata się dzisiaj upił, to co zrobić, żeby jutro się nie upił, no nie? Albo żeby jutro nie było awantury, albo żeby jeszcze dzisiaj nie było awantury, nie było krzyków, tak? Więc cały czas próba zmiany tej trudnej sytuacji, tak? A byliśmy tylko dziećmi. A byliśmy tylko dziećmi. I cały czas była rozkminka. I w dorosłym życiu wcale to nie znika. <laughs> Właściwie to się czasem jeszcze to natęża, to jest jeszcze większe natężenie tego, no nie? Więc to się bierze, wiadomo, z dzieciństwa, no nie? I to teraz powtarzamy w naszym dorosłym życiu. I wydaje nam się, że jak rozkminimy wystarczająco bardzo drugą osobę, to w końcu ona się zmieni, bo znajdziemy na nią haka, znajdziemy na nią ten klucz, no nie? Znajdziemy klucz do niej i wtedy sobie otworzymy i zrobimy tak, żeby nam pasowało, tak? Jeżeli na przykład partner nas notorycznie okłamuje, już nie mówię o tym, że zdradza, tak? No to rozkminiamy, dlaczego on to robi, dlaczego, po co, kiedy, z kim i tak dalej, no nie? I szukamy klucza, żeby przestał to robić. Czyli chcemy cały czas wpłynąć na tą drugą osobę. Ale prawda jest taka, że nie mamy wpływu na tą drugą osobę. Naprawdę nie mamy na nią wpływu. <laughs> Wiem, że to nie jest prawda objawiona, ale jest prawdą. Dzisiaj przychodzę z taką właśnie krótką inspiracją, żeby odebrać swoją energię od osób, które za dużo analizujemy.
o których za dużo myślimy, za dużo tam wkładamy po prostu swoich myśli, emocji i tak dalej. Odbieramy to. Jeśli chcecie wiedzieć, w jaki sposób to zrobić, to na pewno znajdziecie mnóstwo ćwiczeń tutaj na YouTube, jak nie tylko na YouTube, ale ja Was osobiście zapraszam na mój kurs online Od dziecka do twórcy. Jeśli ten temat jest dla Was ważny, no to link do kursu znajdziecie w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie, pa!